Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu. Moim dzisiejszym gościem jest Nikola Górecka.
Witam wszystkich.
Będziemy sobie rozmawiały o tym, jak jej droga z trójbojem się zaczęła, no i jak znalazła się w tym miejscu, w którym jest, bo mimo tego, że Nikola jest bardzo skromną zawodniczką, jest w tym momencie, myślę, bardzo wzlatującą gwiazdą, więc powinno być dobrze, jeśli chodzi o jej przyszłość w trójboju. Ze swojej strony chcę przede wszystkim dowiedzieć się, jak to się zaczęło, czyli od czego się zaczęła Twoja droga z trójbojem i czemu trójbój?
No to tak, jakieś 5 lat temu trenowałam sztuki walki, judo dokładnie. I raz w tygodniu mieliśmy tam siłownię. To były jakieś pojedyncze treningi, niekoniecznie ciężkie. No i mieliśmy przysiady, no i właśnie na przysiadach każdy zaczął mi mówić, że w sumie mam predyspozycję do dźwigania i żebym spróbowała. Nie do końca brałam to wtedy na poważnie, wiadomo. Ale no gdzieś już mi się te sztuki walki znudziły dość mocno, bo trenowałam chyba 6 lat. I stwierdziłam, że super pomysłem będzie, jak pójdę na siłownię, żeby schudnąć. Tak, no i zaczęłam sobie chodzić na siłownię, robiłam jakieś głupie rzeczy, które były pewnie technicznie masakryczne. No i zaczęły się studia. No i tam właśnie była sekcja trójboju siłowego. No i stwierdziłam, że nie mam nic do stracenia i spróbuję. No i to wyglądało tak, że tam był jeden plan dla wszystkich, więc no niekoniecznie to było dopasowane pode mnie. Moje pierwsze zawody to były Akademickie Mistrzostwa Polski, na których niekoniecznie mi poszło dobrze. No i później poznałam trenera, który zaproponował mi taśmę. No i to było dość ciekawe, bo robiłam w sumie dwie techniki, na przykład no, na sekcji robiłam wyciskanie na całej stopie, a na następny dzień robiłam wyciskanie na palcach. Więc było troszkę ciężko, no i później właśnie z tym trenerem poszłam bardziej w taśmę, ale po jakimś czasie wystawił mnie. I na tym etapie no to już poznałam Adriana, więc on na szczęście mnie troszkę poratował i wystawił mnie w tych zawodach, co tamten trener ze mną nie pojechał. No i z Adrianem zaczęliśmy tutaj już przyjeżdżać, jak przygotowywaliśmy się właśnie na zawody, bo potrzebowaliśmy monoliftu. No i pojechaliśmy na zawody, ja też troszkę się zepsułam, plecy mi poszły. Pamiętam tylko, że coś tam z więzadłami żółtymi.
No i po tych zawodach już tutaj byliśmy chyba co tydzień, bo Adrian pomagał tam chłopakom ciężary zakładać, asekurował ich i tak dalej. No już tutaj zaczęliśmy bardziej ze sobą wszyscy rozmawiać, tam Sylwester, Wigilia i tak dalej. I no tak po tych zawodach, co teraz właśnie byliśmy na WPC, no to wiadomo, no tutaj się najwięcej pozmieniało, już Adrian mnie nie prowadzi, tylko Stasiu, no i to chyba koniec mojej historii.
Okej. Wspomniałaś o tym, że miałaś kontuzję. Jeśli chodzi o kontuzję pleców w trójboju, zdarzają się one dosyć często. Powiedz proszę, tak jakby w jaki sposób wracałaś po tej kontuzji? Czy teraz startując masz jeszcze takie odczucie, że blokuje cię to w jakiś sposób? Czy na przykład już teraz przy tej zmianie też techniki wszystko jest okej, jakby nie wracać tak jakby to uczucie?
Ogólnie to się stało właśnie na treningu chyba tydzień przed zawodami albo dwa. I po treningu było jeszcze w miarę okej, ale no na następny dzień byłam jak warzywo. Adrian musiał mnie po prostu przekładać ze strony na stronę.
Mhm.
No i wtedy nasz kolega fizjo właśnie Kuba przyszedł, żeby mi tam pomóc, żebym chociaż mogła jakoś się ruszać. Ogarnęliśmy to do tego stopnia, żebym właśnie mogła pojechać na zawody. No na zawodach troszkę nie poszło tak, jak chciałam przez te plecy, bo no, myśleliśmy, że zrobię większe wyniki, ale no nie byłam w stanie. Na ten moment po prostu przyzwyczaiłam się do tego bólu. Gdzieś tam na mniejszych ciężarach mi to nie przeszkadza, ale no na przykład w piku przez WPC, no to było to czuć mocno.
Okej, i tak jakby na ten moment, jeśli chodzi właśnie o treningi czy start, jak sobie z tym radzisz, że to cię boli? Tak jakby, czy to jest po prostu tak, że to jest właśnie pełna akceptacja jakby bólu i trudno? Tak, czyli nie bierzesz żadnych leków, tak jakby nie...
Tak. Po starcie brałam przeciwbólowe, bo no wtedy myślałam, że nie wstanę, ale jednak chciałam pojechać na start reszty drużyny i im pomóc, więc no po prostu się nafaszerowałam i troszkę przeszło.
Mhm. Okej, no czyli tak jak myślałam, jeśli chodzi o kontuzję jakby pleców, no to w trójboju jest to raczej taka długo ciągnąca się historia. A teraz jeśli chodzi o zawody, tak jak teraz mówisz o WPC i o wcześniejszych startach, jakbyś mogła opowiedzieć mniej więcej po kolei, tak idąc chronologicznie, jak wyglądały twoje wyniki i przy okazji też, który z bojów w twoim przypadku jest twoim takim powiedzmy najlepszym, ten, który jakby najłatwiej ci się w nim dokłada kilogramów.
No to jak zaczynałam na ampach wtedy, no to pamiętam, że byłam chyba w 63. To zrobiłam 115 kilo chyba, ale to już takie było bardzo brzydkie i naciągnięte. Wyciskanie 60 kilo chyba i ciąg 130.
Mhm.
No i to było właśnie na początku, jakieś te 3 lata temu.
W taśmach później jak pojechałam, to zrobiłam 160. Wyciskanie to było 70 chyba i ciąg 145.
Mhm. A obecnie?
No obecnie no to się udało zrobić 205, wycisnąć stówę w końcu i ciąg 182,5.
Okej, no to jakby licząc matematycznie to jest 487,5, tak? Kategoria 67. Tak więc panowie, da się. <laughs> Jeśli chodzi o wyniki, no to wiadomo, tak jakby to jest ciężka praca i długa praca. No i też właśnie jeśli chodzi o kontuzję, mimo kontuzji dołożyłaś w przysiadzie. I też powiedz, jakie, jeśli chodzi o przysiad, jaki masz cel, czy masz coś takiego, że jest jakaś taka cyfra dla ciebie w głowie, która jest twoim celem?
No, ogólnie to właśnie 200 było taką barierą, którą bardzo chciałam przebić. Też właśnie no, siadałam kiedyś bardzo wąsko, myślę, że wszyscy pamiętają te piękne czasy, ale no, przyszłam tutaj na szkolenie i zmieniliśmy to. Nie byłam na początku zachwycona, ale myślę, że z biegiem czasu zrozumiałam, dojrzałam i udało się poprawić ten przysiad. No tak za rok 215 myślę, że chciałabym zrobić, może więcej, ale no to zobaczymy, jak to wyjdzie i jak się uda.
Okej, a który z bojów jest twój ulubiony?
No myślę, że ten przysiad jednak i tak.
Okej, czyli mimo tego, że twoje wyciskanie tak jakby dla mnie jest to jakby no kosmiczne, jakby wyciskanie dla ciebie nie jest jakby twoim konikiem, ale idzie ci bardzo dobrze.
Wyciskanie też lubię, ale no właśnie przysiad jest moim ulubionym, później wyciskanie, no i mój znienawidzony martwy ciąg. To jest ostatni, którego mogłabym nie robić.
Okej. Kumam. A w przysiadzie powiedz mi, co najbardziej lubisz, bo tak jak pytam zawodników, lubią różne rzeczy, to, że przysiad jest najbardziej nieprzewidywalny, to, że najwięcej trzeba w nim zrobić, a co dla ciebie jest takie, że ten przysiad jest dla ciebie najbardziej satysfakcjonujący?
Nie wiem w sumie. Po prostu zawsze miałam tak, że ten przysiad najlepiej mi szedł i zawsze robiłam więcej w przysiadzie niż w ciągu, gdzie no to dość rzadko się zdarza.
Mhm.
I jakoś tak najprzyjemniej mi się go robi po prostu.
Okej, rozumiem. A jeśli chodzi o sport jako trójbój, czy na ten moment jakby widzisz się w tym sporcie długofalowo, czy na przykład tak jak w przypadku sportów walki domyślasz się, że ta granica jest gdzieś blisko, tak jakby jeśli chodzi o tak zwane znudzenie, wypalenie danym sportem, czy raczej myślisz, że to będzie długi czas?
W sztukach walki przede wszystkim problemem było to, że mi tam kompletnie nie szło.
Mhm.
Tam mieliśmy treningi prawie codziennie, 6 razy w tygodniu i dla mnie one były za ciężkie, technicznie nie potrafiłam po prostu zrozumieć, co mam robić.
Okej.
A no trenerzy próbowali mi to wytłumaczyć, ale po prostu widocznie to nie był sport dla mnie.
No tutaj no to powiedzmy, że mi idzie, gdzieś tam te treningi są dla mnie przyjemne i lubię to robić, więc no mam nadzieję, że właśnie będę trenować najdłużej jak się da.
Okej, super. Też wspomnę o tym, że Nikola ma 21, zaraz 22 lata, więc jest na ten moment juniorką, a na tych zawodach, na których byliśmy obecnie, właśnie zdarzyło mi się podawać kilkukrotnie rekordy federacji, w której startowała nasza drużyna. I powiedz mi też, jeśli chodzi o Twoje podejście do tego, jak Ty się czujesz z tymi wynikami, tak jakby dla Ciebie one są dobre, jakby satysfakcjonujące, czy dla Ciebie to jest w ogóle jeszcze kropla w morzu?
Zawsze w sumie w trójboju miałam tak, że porównywałam siebie do dziewczyn, które są najlepsze, więc no jak już przebiłam tutaj jakieś dziewczyny, które chciałam, no to teraz się po prostu porównuję do dziewczyn z zagranicy, które mają dużo, dużo lepsze wyniki, więc no dla mnie te moje wyniki są w sumie marne. <laughs> Jakoś za bardzo się z nich nie cieszę. Więc no liczę, że gdzieś tam po prostu zrobię dużo więcej w przyszłości.
Okej, a właśnie wspomniałaś o tym, że zawodniczki z zagranicy. Jeśli chodzi o Twoje plany takie startowe, czy Ty masz na przykład jakieś zawody, na które chciałabyś kiedyś pojechać? Czy na przykład myślałaś kiedykolwiek o startowaniu za granicą, czy raczej na ten moment chcesz tak jakby w Polsce, jakby blisko domu, że tak powiem, gdzieś tam te rekordy przebijać?
Póki jeszcze mam ten czas właśnie w juniorze, to chciałabym trochę w Polsce pozaliczać i się zapisać gdzieś tam w wynikach.
Mhm.
Później zobaczymy, może na jakieś zawody za granicą dostanę zaproszenie. Zobaczymy. Ale póki co, no to chciałabym właśnie w Polsce, póki co na WPC myślę tylko.
Okej. I też takie moje pytanie a propos w sumie Twoich odczuć jako zawodnika, jeśli chodzi o właśnie trenerów, tak jakby tu nie mam na myśli Twoich odczuć jakby konkretnie co do danej osoby, tylko jak się czujesz na ten moment, jeśli chodzi o tą Twoją drogę, czy jesteś zadowolona, co się zmieniło na przykład w podejściu, jeśli chodzi o trenera? Wiadomo, że wspomniałaś też, że prowadził Cię Adrian, który jest Twoim chłopakiem, tak więc tu jest to, myślę, zupełnie jakby inna kwestia, ale na ten moment jak się czujesz w obecnej sytuacji, jeśli chodzi o trenera?
Myślę, że dobrze, na razie się nie zabiliśmy i się dogadujemy, więc jest naprawdę dobrze. No gdzieś tam najbardziej w sumie bałam się tej zmiany trenera, bo no jednak jak prowadził mnie Adrian, no to byłam spokojna, że no na pewno będzie ten plan i mnie nie wystawi, a no gdzieś tam po tym wcześniejszym trenerze, co no mnie olał, no to gdzieś tam się bałam, że znowu ktoś albo zapomni o mnie, albo mnie wystawi.
Ale no tutaj jakby wiem, że mam wsparcie w całej drużynie, więc jest na razie dobrze.
Okej, a jeśli chodzi na przykład powiedzmy o techniczne kwestie, czy ty poza tym, co zmieniłaś, tak jakby jeśli chodzi o szkolenie, masz na przykład coś takiego, co wcześniej wydawało ci się właśnie tak jak z tym przysiadem, który był taki wąski, dobrze się w nim czułaś. Czy masz też coś innego, gdzie na przykład zmieniasz technikę, czy to ci w jakiś sposób tak jakby pomaga, czy cokolwiek się tak jakby zmienia pod tym kątem, jeśli chodzi o lifty, jeśli chodzi o boje, które robisz?
W przysiadzie, no to tak jak mówiłam już, siadam bardzo wąsko, no gdzieś tam wcześniej nikt nie zwracał na to uwagi, później Adrian powiedział, żebym po prostu siadała tak, jak czuję się dobrze. Próbował później, żeby to właśnie było szersze ustawienie, ale ja już nie chciałam. No teraz siadam, dla mnie to jest szeroko, większość mówi, że to jest nadal wąsko, więc powiedzmy, że coś pomiędzy tym. Jeśli chodzi o wyciskanie, to wyciskam bardzo, bardzo wąsko i to też w sumie właśnie zmieniliśmy na szkoleniu, że teraz wyciskam szeroko. Jeśli chodzi o ciąg, to nie wiem, czy coś będziemy zmieniać. Póki co myślę, że nie. Może jakieś semi-sumo, ale to na razie nic nie wiem, więc przy tym zostanę.
Okej, super. I też twoje plany na przyszły rok startowe. Będziesz startowała w jakim momencie roku, tak jakby, czy na ten moment tak jakby twój plan jest bardziej powiedzmy nastawiony na najbliższe jakieś zawody, czy to jest raczej takie powiedzmy roztrenowanie, nie wiem, objętość, co się dzieje w twoim planie treningowym na ten moment?
No teraz mam bardzo dużo objętości, to jest bardzo męczące.
Mhm.
Gdzieś tam są jakieś plany, że może w maju pojadę na Ampy, żeby dostać stypendium pewne od uczelni, ale to jeszcze zobaczymy. A tak to dopiero w październiku na WPC. Też miałam plan, bo rok temu zdobyłam kartę pro, żeby pojechać na XPC. No ale jednak organizacja tam jest troszkę inna i chyba lepiej czułam się na WPC po prostu.
Okej, czyli organizacyjnie po prostu jest ci tutaj wygodnie. No też jeśli chodzi o zawody, tak jakby i same przygotowania, takie w sumie moje ostatnie istotne dla mnie pytanie. Jak to dla ciebie na przykład wyglądało wcześniej, jeśli chodzi o kwestie żywieniowe, na przykład suplementacyjne, jak to wygląda teraz i też jaki jest twój stosunek do kategorii wagowej, w której jesteś? Czy chcesz w niej zostać, czy planujesz iść do góry, bo tak jak wspominałaś wcześniej, byłaś w 63 startując na ampach, teraz startowałaś w 67. Jaki jest twój plan, jeśli chodzi o kategorię?
Zaczynając od jedzenia, no to na początku jak zaczynałam trenować, to jadłam w sumie tak, jak mi się podobało. Białko dobijałam tylko izolatem, więc no tutaj dietetyczka <laughs> pewnie załamana.
Później gdzieś tam próbowałam z jakimiś dietykami, ale nie do końca ta współpraca po prostu wychodziła. Jeśli chodzi o kategorię wagową, to chciałabym zostać po prostu w tej, w której jestem, bo zbijać to już myślę byłoby ciężko i bym umarła. A w wyższej kategorii, którą jest chyba 75, no to już byłoby troszkę za dużo dla mnie.
Mhm.
To już byłoby mi za ciężko, więc w tej kategorii myślę, że zostanę. Zobaczymy, może to się kiedyś zmieni, ale no na ten moment czuję się w niej dobrze. Też zbijanie wagi było dość łatwe, nie męczyłam się, więc raczej w tej będę.
Jeśli chodzi o Twoją suplementację, czy masz tak jakby, powiedzmy, jesteś związana z jakąś określoną suplementacją, jeśli chodzi o witaminy, omegi, kreatynę i tak dalej, czyli to, co standardowo większość ze sportowców bierze, jak to u Ciebie wygląda?
Nigdy nie zwracałam za bardzo uwagi na witaminy. Dopiero w sumie jak do Ciebie przyszłam i mi powiedziałaś, co mam brać, to brałam. Wcześniej Adrian gdzieś tam próbował mi wciskać, no ale to raz wzięłam, raz nie, więc to nie było regularne. Teraz biorę to, co mi zostało w sumie po zawodach, bo na razie nie muszę aż tak się na tym skupiać. No i później zobaczymy, co tam mi rozpiszesz. Na ten moment regularnie na pewno no to biorę kreatynę samą, selank i to by było wszystko.
Mhm. Okej, super. I jeszcze jedno kończące pytanie, jeśli chodzi o jakby takie obciążenia treningowe w piku, czy też ten okres obecnie, czy na przykład Ty czujesz faktycznie, jeśli chodzi o regenerację, bardzo duże różnice, jeśli chodzi na przykład o sen, jeśli chodzi o Twoje ogólne samopoczucie na co dzień, tak jakby na ile Ty czujesz różnicę, bo jednak dla kobiety takie obciążenia są bardzo duże. To jest jednak prawie 500 kilogramów, które podnosisz, ważąc okolice 60 kilku kilogramów. Jak się czujesz w takim piku, jeśli chodzi o sen właśnie, jeśli chodzi o regenerację? Czy to bardzo mocno gdzieś tam jest odczuwalne dla Ciebie?
Jeśli chodzi o regenerację, to nie. Myślę, że czuję się dobrze. Najcięższy dla mnie zawsze jest ostatni trening przed zawodami. To zazwyczaj nigdy mi nic nie wychodzi. Bardziej mam wtedy problem ze stresem, z kortyzolem, bo strasznie to na mnie wpływa i się stresuję po prostu startem już miesiąc wcześniej, na tyle, że włosy wypadają mi garściami. Ale jeśli chodzi o samą regenerację i sen, no to myślę, że jest naprawdę dobrze.
Okej, super. Tak więc poznaliście właśnie dziewczynę, która dźwiga tyle, co nie jeden chłopak i wyciska tyle, co wielu chłopaków chciałoby wyciskać. Tak więc obserwujcie Nikolę, tu Wam podpiszemy jej Instagrama. Obserwujcie, no i Tobie życzę bardzo szerokiej drogi i powodzenia w trójboju.
Dziękuję.
No i oczywiście trzymam za Ciebie ogromnie kciuki. Jesteś przecudowną osobą, przy okazji tego, że jesteś również silna.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo i do następnego.
Dziękujemy.